Cieszy przede wszystkim zwycięstwo i to wysokie, przekonujące, bo myślę, że tutaj drużyna ze Szczecina nie miała nic do powiedzenia tak naprawdę. Baliśmy się trochę tego meczu, bo 10 nowych zawodników, wszyscy zagraniczni, także nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać. Ale uczulałem zawodników, żebyśmy skupili się na sobie i przede wszystkim na tym, jak my gramy, a nie na przeciwniku. Zrealizowaliśmy założenia. Szkoda straconych bramek, jedną biorę na siebie, bo troszeczkę nonszalancji się wkradło i przede wszystkim szkoda, że Karol dostał czerwoną kartkę, bo to duże osłabienie przed meczem z Futbalo. No ale po to mamy tak szeroką kadrę, że zawodnicy, którzy wejdą w jego miejsce, muszą tą lukę uzupełnić. Także jesteśmy zadowoleni. Pierwszy mecz, wiadomo, zawsze jest ważny. Jedziemy dalej.
I think that we try to play, but
Staraliśmy się grać w piłkę, ale było to utrudnione, bo rywale dobrze zakładali pressing. Teraz pozostaje nam ciężko pracować i liczyć na szczęście w kolejnych spotkaniach. Po prostu rywale zagrali dziś lepiej od nas.
To keep working, we have to keep trying and focus. We have to focus in the next match. This is too long and I think they play better than us.
Nie no, gdzieś tam chcieliśmy sprawdzić jedną rzecz. Fajnie to wymyślone, szkoda, że gdzieś tam popełniliśmy jakiś błąd, no ale wcześniej mieliśmy cztery sytuacje tak naprawdę prawie że stuprocentowe z tego właśnie 5 na 4. Faktem było, że po prostu założenia na ten mecz były takie, że walczymy, walczymy. Nie wiedzieliśmy, jak gra Szczecin, bo tak naprawdę zagrał jeden sparring i to jeszcze nie filmowany, więc ciężko było ocenić, wszyscy nowi zawodnicy, więc fajnie wyszło, że wygraliśmy ten mecz spokojnie.